We wstępie zobaczyliście kilka materiałów z tego, co dzieje się na polach w Kombinatu Rolnego Kietrz. Ten materiał będzie poświęcony trochę takiemu opowiadaniu, więc musicie znieść mój widok, moje wplatanie mojej gadki, często głupiej, ale myślę, że Wam to wynagrodzę. Będą się przebijały też przebitki takie, które widzieliście na samym początku. A na obszerny materiał, który będzie przedstawiał samą pracę w polu, zapraszam Was już za dwa tygodnie. Pojawi się film, który będzie obejmował samą pracę w polu, więc praca w polu, maszyny, muzyka i bez mojej facjaty, i bez mojej głupiej gadki. Zapraszam Was już teraz. Żniwa w Kombinacie Rolnym Kietrz. Za mną grupa gigantów. Cztery Lexiony osiem tysięcy dziewięćset o pojemności zbiorników do osiemnastu tysięcy litrów. Do tego cztery przyczepy przeładowcze, dwie przyczepy Bergmann o pojemności czterdziestu trzech ton, traktorem Bergmann jeden z Fendtem dziesięć pięćdziesiąt, a także, y, z John Deere'em osiem R czterysta dziesięć. Do tego najstarsza przyczepa w kombinacie Kietrz, przyczepa marki Umega o pojemności, której napiszę Wam tutaj w komentarzu, znaczy na-, napiszę Wam tutaj w opisie. I do tego Hawe jako przyczepa, która w pojemności dwudziestu ton.
cztery i pół tysiąca hektarów pszenicy. Sama taka wartość, sama pszenica. Niewyobrażalnie wielki areał. To naprawdę coś, co jest rzadko spotykane w skali kraju. Kombinat Rolny Kietrz w swojej flocie posiada jedenaście kombajnów. Są to wszystkie kombajny Claas Lexion. siedemdziesiąt trzy tysiące ton powierzchni magazynowej. dwa tysiące ton na dzień. Tyle jest w stanie przesuszyć ziarna suszarnia. Klasy gleb również tutaj od pierwszej, ale głównie przeważa druga, do trzeciej. Kształtowanie terenu. Naprawdę to jest niesamowite. Każdemu się wydaje, mnie tak się przynajmniej wydawało. Kietrz to proste pola. Nieprawda. To, co widzicie za mną, czyli rozładunek tej, tego wielkiego Lexiona na tą przyczepę Hawe. Zobaczcie, z jakiej góry chłopaki zjeżdżają. To jest niesamowite, jak to wszystko tutaj wygląda. Bardzo trudne żniwa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nawiedziły także Kietrz i także miejsce, które znajduje się w takiej specyficznej krainie geograficznej, która jest Brama Morawska. Jak wygooglujecie, to sobie poczytajcie o tym. W każdym razie ja wam powiem tak, że tutaj naprawdę jest cieplej niż w reszcie rejonu, rejonu krajów. Góry, jest to miejsce przysłonięte górami. Wieją tutaj specyficzne wiatry. I dodatkowo, co istotne, jeżeli tutaj pada, to już leje na maksa. Że Kietrz to znowu teren wolny od przymrozków. Nie do końca. Przymrozki również tutaj się zdarzają. Pamiętajcie, że jesteśmy w okolicach gór, więc te przymrozki są. Natomiast nie, nie, nie występują tak często jak w reszcie kraju. dziesięć kombajnów na jednym polu. To, co tutaj się dzieje, to przechodzi ludzkie pojęcie. Naprawdę e, niesamowita sytuacja. Sprawa po prostu bez precedensu, można powiedzieć, ale naprawdę robi to robotę. Pod koniec dnia taka akcja. Tu aktualnie pięćsetki, tu widzimy, jak przy zachodzie słońca jeden się rozładowuje i tam ca-, cały czas dalsza akcja. Wykorzystajmy ten czas na powiedzenie trochę słów na temat kombajnów w kombinacie rolnym Kietrz. Jest ich jedenaście, dwa serii siedemset, Lexion siedemset siedemdziesiąt i siedemset osiemdziesiąt, dwa serii sześć, czyli Claas Lexion sześć dziewięćset w sztukach dwóch, dwie sztuki, no i giganty, czyli Lexion osiem tysięcy dziewięćset cztery sztuki i pięćset to pięćset sześćdziesiąt.
dwadzieścia tysięcy sztuk bel i spółka Jasno, firma, która zajmuje się prasowaniem słomy kompleksowo, prasy z wózkami wysypywane, wyrzucane na trzy, co zobaczyliście na filmie, co to belka jest wyciągana do środka, rozpychana na boki, później automatycznie wchodzi trzecia i wszystkie trzy wypadają raz. Fajne rozwiązanie, tu akurat chłopaki prasują za mną na jedno, więc bez wózka. Natomiast też tutaj przede mną, tego nie widzicie, ale zaraz wam pokażę, jest prasa z wózkiem, ale też na jedną y, belkę. Y, dwieście dwadzieścia centymetrów to długość kostki po rotorze. dwieście czterdzieści centymetrów to długość kostki y, po kombajnie klawiszowym, po, po, po kombajnie wytrząsaczowym. I jeżeli chodzi o masę tej kostki, od trzystu pięćdziesięciu kilogramów do czterystu dwudziestu kilogramów. dwadzieścia sztu-, tysięcy sztuk rocznie dla kombinatu. Zwróćcie uwagę na ten pokos, jak on jest na pewno, no na aparacie szerokokątnym, może tego tak nie widać, ale jest naprawdę przemasywny. Jeżeli chodzi o spółkę Jasno, dużo osób pytało, jak to Czesi i w ogóle i tak dalej. Pokażcie mi spółkę, która ma tyle sprzętu, jest tak blisko od kombinatu, bo ponad sto kilometrów tylko, i ma taki sprzęt i takich ludzi, którzy tak oporowo i bardzo dobrze wykonują swoje usługi. Dobra współpraca, jeżeli robią to dobrze, czemu z tego nie korzystać? Wszystkie traktory malowane na żółto, akurat Fastrac fabrycznie, ale inne są oklejane, czy to Fendt, czy John Deere, są po prostu barwy żółtej.
Moimi plecami podjeżdża Arcusin Autostack, czternastobelowa przyczepa, czternaście bel po czterysta kilo, ładowane automatycznie, również przez spółkę Jasno. dziesięć metrów sześciennych, cała powierzchnia tej przyczepy. No i za chwilę Wam pokażę bliżej, jak to wygląda. Samoczynnie ładująca przez te wszystkie tymi łańcuchami wchodzi, podnosi go do góry i samoczynnie podnosi na górę. Zobaczcie na to, jak to wygląda. I już są bele stawiane pionowo. Także to kolejna technologia, która rodem z Farming Simulator, ale ma zastosowanie także w realnym świecie i w Polsce. Za moimi plecami rozładunek Arcusina. Zobaczcie, jak to wygląda. Eee, lokalizacja rozładunku w trzech miejscach. Na fermach, yy, na polu, jak tutaj, w tym stogu i pod wiaty. Wiaty są rozlokowane w kilku miejscach, w pobliżu blisko ferm, tak żeby można było śmiało z nich korzystać bez żadnych problemów i łatwo przejść na fermę. Kwalifikat w kombinacie rolnym Kietrz wyprodukowany jest w tym roku na dwustu hektarach, więc naprawdę można nawet materiał siewny nabyć. Jałówki, byki również sprzedają, także kto jest zainteresowany hodowlą, to również może się tutaj pokusić o tego typu y, zwierzęta. Kombinat jako pracownicy są bardzo pomocni, wszyscy, łącznie z kierownictwem czy operatorami. Do nas są już bardzo też przyjaźnie nastawieni, za co serdecznie im dziękuję wszystkim, bo to na pewno też dla nas ważne, żeby rozumieli tą pracę, rozumieli to, co my tutaj robimy i później można było to pokazać całemu światu w jak najlepszej jakości. Za to dziękuję. I cóż, żegnamy się ze żniw w kombinacie rolnym Kietrz. Chłopaki jeszcze mają trochę pracy, trochę im zostanie, ale my swoją działalność kończymy. Ponad trzysta giga materiału, więc naprawdę będzie z czego kleić te filmy. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam podoba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!